No i siemano, no i widzimy się w kolejnym odcineczku. Oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS daje wam 2 zł 10 groszy oraz 10% więcej do doładowania na start. Przykładowo tutaj sobie na dole wpłacając stóweczkę dostajecie 10 zł bonusu właśnie z moim kodzikiem i dostajecie jeszcze punkciki eventowe, które możecie sobie wykorzystać oto tutaj w tej zakładce na górze. Możecie sobie tutaj uszczelić skina, w zależności ile punktów macie, możecie sobie uszczelić skina albo wymienić sobie punkciki u handlarza bronią. Także ja sobie tutaj coś wymienię. No i dostałem człowieku 86 zł na tutaj 4 gwiazdka, czyli lepiej się prawie nie dało. Także sobie sprzedajmy to, widzicie, tutaj w miarę git dało z tych punkcików. No i tutaj jeszcze przypominam wam o konkursikach. Macie kosę, macie Asimowa, macie M-kę i co? Wpłatą 15 zł dołącza was stronę automatycznie do tych trzech konkursików. Na ostatnim człowieku odcinku wybitnie, wybitnie, naprawdę. Ja sobie sprzedaję jednego tego Glocka, bo wypadły jeszcze dwa. Zrobiliśmy, o, DMG se robi kurna za 31 koła bitwę, także fajnie ma, nie? Tu nic im nie wypadło, <laughs> nie? No to DMG ładne bitwy tam zakręci, ziomek, nie? Powiem ci tak, ja cię zapraszam do mnie teraz, ja tutaj zakręcę taką bitewkę początkową na start. Jestem w stanie zaryzykować te pieniądze, które tutaj mamy, może akurat obdarzy, nie? Tak wam powiem. To wsadzamy i jak to rypnie człowieku w szerdzie oczywiście na 3 osoby za 1600 zł. Czekamy tutaj na oponentów oczywiście. Jak dalej mi będzie sypać, kurde, w tym odcinku, to naprawdę robimy rekordowy tutaj profit. Z 1000 zł robimy sobie tutaj, kurde, pniemy się w górę, jak na tym moim mamy dzisiaj chyba jeszcze poza tą bitwą mamy w ekwipunku ponad piątkę, także ostatnio faktycznie strona zaczęła dawać. Dodamy sobie tego zapisielca, bo ta Adriana to jest pewniaczek. Jest ziomeczek, ej, jest już naklejka, jest już naklejka, człowieku! Wydropiłem naklejeczkę, człowieku, już jest elegancko już jest. Tylko żeby jeszcze coś dało, bo to kurde 1000, bo to kurde 1600 zł kosztuje ta bitwa, daj tu coś. Nie dało. Ajajajajaj, jest tak, mogło być dużo lepiej ogólnie, nie? Jest i tak git, bo jest proficik, ale mogło być naprawdę dużo lepiej. Tylko ja tam pomogłem nam, kurna, w tej bitwie. No i co wam powiem, no jest 7,5 koła, jeszcze tutaj mamy 150 zł, ale człowieku idzie DBS ostatnio, ja już nie wiem, co teraz mam się pozbyć, bo wszystko tu mi się podoba ogólnie. Jeszcze ostatnio wam tu wsadziłem w ogóle tą emeczkę do konkursu, także polecam sobie wbijać. No ale co tutaj możemy sobie opierdzielić? No na pewno jednego z tych agentów, także tego chyba czerwonookiego sobie sprzedam i sprzedam jeszcze tą M-kę. I tutaj zostaje 6300, mam jeszcze 1200 zł i kurde dołączyłem! Do Underdoga dołączyłem za 1150, także to będzie chyba boleć. Wydaje mi się, że ja tego już nie wygram, nie? Wydaje mi się, że to będzie boleć i mi tu da na prawą stronę niestety. Ja już oczy zamykam, człowieku. Kurde, to był chyba błąd, że ja tu dołączyłem, nie? Czego ja tak panikuję od razu, ale ja mam takie przeczucie głupie, nie? Nie wiem, czy wy też tak macie, człowieku, że jak się bitwa zaczyna, to już wiecie, co się będzie działo. Nie wiem, czy wy też tak macie, człowieku, że jak się bitwa zaczyna, to już wiecie, co się będzie działo.
Nie, no nawet mi ta bitwa nie dała dokończyć mojej myśli, nie? To kurna, to widzicie, co tutaj się od Janie Pawliło. 4 koła se przytulił. Nie możemy też szaleć, wiadomo, bo tutaj robimy profit, nie? To jest 1200 zł na dwie osoby w trybie standardowym. Nie mówcie mi, że tutaj, kurde, zaczynamy grać ostrzej, bo się zrobi profit i zaczynamy to, kurde, teraz tracić, nie? Ten cały profit z poprzedniego odcinka, nie możemy tego stracić tak łatwo. Tutaj pierwsza skrzynka, no na minus, kurde, praktycznie stówkę. Teraz tu coś tu dało, ale jemu lepiej niestety, kurna, 312 zł, także nie podoba mi się to. Teraz mi dało Digla, ale jemu... Dobra, nadgoniłem, nadgoniłem, jest okej, tylko że bitwa, kurde, tutaj... No widzowie, nie wiem, jak wam to powiedzieć nawet, no zdymało, zdymało i to bardzo, bardzo nieładnie zdymało. Tutaj kosę mu dało Factory New, bo ten, dobra, ten bot jest do kasacji dzisiaj. Ech. Puszczam to jeszcze raz, tylko puszczę to... Ja pierdzielę, no nawet mi nie dadzą, no. Dobra, moje lepiej. Nie, no kurde, ale to tak wiecie, to są skrzynki, gdzie jednemu daje, drugiemu zabiera później, nie? Także no już kurna przegrywam. <laughs> Ja pierdyle, weź mi to daj, weź mi to oddaj, człowieku. No nie, no nie rób mi tak, no. Oddaj mi to. Oddało? Oddało, oddało, człowieku, git. Jest ledwo plus, ale oddało, także kurde, ten kałach musi zostać, bo ja się tutaj już rozpędziłem, nie? A to idzie na sel, nie? Ile tutaj kurde mamy, bo się tutaj zaszalałem, nie? Człowieku 3300, a tutaj mamy jeszcze 2, no ogólnie jest dupa, nie? Robimy jedno strzałowca i <laughs> nie wiem nawet, co mam no liczę na profit w tym odcinku, nie? Liczę na profit, także musi mi to oddać. Nie za przyjemnie się teraz zachowało, nie? Także musimy sobie się tego pozbyć. Nie mówcie, że to tak łatwo się kurde skończy. I robimy tak. Jester. <laughs> Nie mogło to się inaczej skończyć, nie? Musimy tutaj stronę ratować. Na trzech robimy to. W standardowym trybie. Kurna, no. Dlaczego to tak się dzieje? Raz, kurde, idziemy pod górę, a raz idziemy w dół, nie? Patrzcie, jakie boty tutaj dałem. To jest w ogóle niemożliwe do wygrania teraz na ten moment. No, bardzo nieładnie się tutaj zachowała pierwsza skrzynka. Druga też nie. Mam 7 zł, a tutaj tylko dwie skrzynki zostały. No, nieładnie, nieładnie. No nie podoba mi się to. Ogólnie, człowieku, robimy chyba ostatnią bitwę teraz, bo normalnie zaraz mnie szlak trafi. Człowieku, puściłem takiego zabijakę, że jakby to przewalimy, to idę płakać po odcinku. To jest ostatnia bitwa oczywiście. Aż mnie boli brzuch, boli mnie brzuch. Cały wypracowany profit będziemy chyba tracić teraz.
1000 zł mu dało z pierwszej skrzynki śmieciowi, nie? Dobra. Jak to jest możliwe, nie? Skrzynka, kurde, 84 zł jemu dało 1060. A mi 22 zł. No przecież to mi daje w liścia, normalnie na samym początku tutaj już nie mam nic do gadania, nie? Ja mam 500, temat 1300. Człowieku, i dalej on trafia, a ja nie. O co chodzi, nie? Tutaj mogłem podgonić, to oczywiście nie podgoniłem. O 1000 zł prowadzi. I dalej trafia lepiej, nie? No tutaj łaporek, ale jaki biedny, nie? Ten łaporek tak próbował, ale... <laughs> Dobra, najdroższa skrzynka, liczę, że tutaj dostanę ponad 1200 zł, nie? No. 3700 przytulił. Robimy lasiaka, nie? Ale to jeszcze musimy tutaj punkty wybrać, także 55 tysięcy. Sprzedajmy to oczywiście. Tutaj jeszcze mamy 22 tysiące punktów, także wybieramy to. Dobra, strzelamy tutaj, kurde, z prosy, środek. Do dupy. Dobra, ale mamy tutaj, no 900 zł mamy, nie? Robimy coś takiego, patrzcie na to. No, jest to moja ostatnia szansa ogólnie, widzowie. No, nie za dobrze się ten odcinek potoczył, kurna. Miałem coś innego w głowie, nie? Także, kurde, no oczywiście dwa najgorsze boty teraz, kurde, tutaj ze mną. Smyk, AWP smyk, kurna. 1600, człowieku, 1600. Skrzynka za 180 zł, 1600 dała. Weź tu, dropcie tu coś, żeby pula była ciekawa, nie? No kurde. Dobra, widzowie, comeback robimy, nie? Comeback robimy. Sprzedaję to. Sprzedaję to i dołączyłem, kurde, ale jestem głupi. Ale jestem głupi, nie? Za 2000. To, ale to definitywnie ostatnia... <laughs> O, pięknie. Pięknie, już kosę mi dało, człowieku. Pięknie, piękna jesteś. Kałaszek ładny. 3000, za 1000 mi dało. Piękny. Glock. Patrzcie, patrzcie widzowie, patrzcie, co tu leci. <laughs> Patrzcie u gościa, co jest. No nie, ej dobra, ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię, bo tutaj się grubo zaczyna robić. On trafi zaraz coś jeszcze. Czego ja tak wszystko krakam, człowieku? No, i teraz mi zabiera. I teraz mi zabiera, daj mi kosę jeszcze, proszę cię, albo kałacha. No, to mogło zostać. Dwie skrzynki do końca, proszę. O nic tak nigdy nie prosiłem jak o to. No, to mnie nie ratuje, to mnie nie ratuje, daj mi coś, proszę cię. Ech, tutaj polecam wam sobie wbijać jeszcze, widzowie, do konkursików. Ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro o 15. Strzałeczka.